Dobry. Patrzycie na obudowę, w zasadzie na gruz urządzenia Harman osiemnaście R D S, który ponownie stanie się bazą do mojego kolejnego urządzenia. Otóż do nowego przedwzmacniacza, który sobie buduję. Rozbiórka, mody, tak w przypadku D A K-a. Lecimy z tematem. Obudowa, w zasadzie szkielet obudowy po Harmanie R D S osiemnaście, którego kupiłem od jakiegoś Helmuta na eBayu. Musiałem ją trochę wyczyścić z rdzy, bo była mm, gdzieniegdzie mocno podgnita. Nie wiem, ludzie tak nie dbają o sprzęt i czasem trzymają to w takich śmieciach, że się w głowie nie mieści. To pomalowałem po wyczyszczeniu takim sprayem firmy Ball. Ocynk plus aluminium wygląda naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Z jednej i z drugiej strony, bo tutaj też miałem jakieś poprawki. Nóżki oczywiście fabryczne zostawiłem. Przednie musiały być, musiały zostać cofnięte, bo wystawały, tak więc w płaskim frontem byłby problem. Wystarczy wywiercić tutaj jeden otworek i przesunąć nóżki i fabryczne pasują w to samo miejsce. Mm, tak więc sobie już trochę utarłem tą obudowę, że tak powiem, przy przedwzmacniaczu. Dlatego znalazłem to samo urządzenie i jest mi teraz trochę łatwiej, bo te mm, uchwyty mocujące przedni panel już miałem zrobione, bo zrobiłem sobie więcej. Projekt tylnego panelu też już miałem gotowy. Zrobiłem tylko mały redesign otworów <clears throat> pod złącza sygnałowe i tak naprawdę mm, ta cała robota, oczywiście pokrywa też zostanie z Harmana, jest bardzo fajnie wykonana. Ma dużo otworów wentylacyjnych, nie trzeba tego robić, a to byłoby zdecydowanie najdroższym elementem tej obudowy z uwagi na to, że jest dużo wycinania i potem malowania. No dobra, no to co? To chyba panel tylni. No, tak jak mówiłem, z panelem lecimy. Już został wycięty na laserze, powyginany na giętarce. To teraz co? Zabezpieczenie antykorozyjne, ocynk galwaniczny i malowanie pewnie proszkowe, tak jak to miało w przypadku preampu. No dobra. Mm, napisy wypalone. Kiedyś może popracuję nad inną techniką. Zrobiłem to głównie dlatego, żeby nie było jakoś pusto na tym panelu. Aczkolwiek y, muszę pomyśleć nad drukarką U V albo y, tradycyjnym lakierowaniem nieproszkowym i po prostu wypalać lakier do ocynku. Wtedy ładnie wychodzi. Y, złącza R C A założone. Panel uzbrojony, można powiedzieć. To co? Kręcimy do ramy od Harmana byłego. Następnie będziemy się brali za płytę wewnętrzną, ale to dopiero jak dotrą do mnie mm, wszystkie układy scalone, żebym wiedział, jak je rozlokować. No i zlecamy do roboty, pewnie na C N C będzie to zrobione, w sensie ta płyta główna.
Zanim przejdziemy do płyty głównej, to jeszcze prezentacja, prezentacja w zasadzie przymocowany panel do obudowy Harmana. Tak widzicie, dość solidnie, na śrubach też oryginalnie z Harmana. U góry taśma, tak w Harmanie, żeby blacha pokrywy nie ocierała surowo o ten panel ze złączami. To w zasadzie tyle. Rozłożenie elektroniki w środku. Pierwsza propozycja, jeszcze nie wiem, czy ostatecznie tak będzie. Tu mamy układ standby z filtrem, plus pomocnicze napięcie zasilające, zasilanie do buforów wyjściowych, zasilanie do lampy, bufor Mariusza z Sinus Audio, P V C, w sensie pasywna regulacja głośności na przekaźnikach plus selektor kolegi Gawrona wraz ze sterownikiem. Sterownik mały, ale wierzcie mi, instrukcja ma paręnaście stron, jest naprawdę wykonany projekt rzeczowo, z dokładnym opisem, instrukcją, mnóstwo konfiguracji i sposobów użycia. Układ wyciszający wyjścia. Po dziesięciu sekundach wyjścia dopiero są podłączane, natomiast są odłączane od razu po zaniku napięcia. Dwa bufory, z uwagi na to, że pre będzie miało dwa wyjścia niezależne, na dwa S K sto siedemdziesiąt, to jest projekt kolegi Ravena z D I Audio, bez kondensatora, bez kondensatora w torze audio. Płyty w zasadzie już zaprojektowałem, nie zrobię ich z aluminium, tylko zrobię teraz stalowe, oddam do ocynkowania. Też nie będę robił na C N C, tak jak wspominałem wcześniej, wytnę je na laserze, bo jest taniej i szybciej. Parę otworków nagwintuję <clears throat> sobie sam. Tutaj kolega Mateusz do swojego układu zrobił również prosty zasilacz. Jest to jedna z bodajże dwóch opcji zasilaczy. Jest bardziej skomplikowany zasilacz z soft startem i ten prostszy, ten, na który teraz patrzycie, z przetwornicą Meanwella. Prawdopodobnie, prawdopodobnie może mi się go uda nie użyć, z uwagi na to, że użyję napięcia ze standby. To napięcie stąd, jak i ze sterowników, jak i z tego układu nie bierze udziału, że tak powiem, w torze audio, tak samo masy ich się nie łączą. Powinno to zadziałać. Uruchomię, zobaczę, jeśli nie będzie żadnych problemów, to będę to zasilał ze, z układu standby. Tu też jest pięciowoltowe zasilanie mm, stabilizowane, tak więc powinno być wszystko ok. Tu mam dodatkowy też układ zasilania do tego mm, układu, jeśli ten by nie zadziałał. Chciałbym tego uniknąć, bo to dodatkowe układy, które muszę tutaj zamontować, one miałyby być pierwotnie piętrowo zamontowane. Mam nadzieję, że się uda i nie będzie trzeba tego robić. No dobra, to będziemy lecać, lecieć z płytą, zlecamy cięcie na laserze, montujemy i będziemy się bawić dalej w montaż.
No, tak się złożyło, że akurat przyszły płyty. Płyty wyciąłem ze klasycznej stali węglowej dwa milimetry, fest ciężkie, bo chyba z półtora kilo to wyszło. Trochę przesadziłem, ale jednak jakoś tak lubię dwa milimetry, bo jest na tyle sztywne, że naprawdę można to mocno dociskać i się nie kształci. Blacha idzie do cynkowania galwanicznego, to wystarczy do home audio jak najbardziej. Potem jeszcze może ten ocynk prysnę jakimś aluminium sprayu, bo to taki ładny srebrny kolor, kolor daje. Zetrę tylko ten proszek, żeby nic się tam z tego <clears throat> nie kurzyło, nie zostawało na palcach i no i chyba tyle. Będziemy montować do obudowy do Harmana. Oczywiście na dystansach, na tulejkach dystansowych w paru miejscach. Następnie układy i montaż będzie taki półpiętrowy. Zobaczycie potem, jak sobie to wymyśliłem. Tutaj uchwyt do trafa, do lampy. On będzie do rozcięcia z uwagi na to, że będę chciał kable puścić. Ale to już jest mały detal, tu nie ma jakiejś wielkiej mocy, tak więc nic temu elementowi się nie stanie, jak go trochę rozetnę. A rozcinam go teraz, nie wcześniej, bo to był problem na giętarce z rozciętym elementem, rozjeżdżał się trochę. Tak więc zrobię to teraz manualnie, a po ocynku i tak nie będzie mm, różnicy. No, blaszki wróciły z ocynkowni. Ocynk galwaniczny, tak jak pisałem. Bardzo ładnie. Dodaję uroku i wdzięku. Tutaj uchwyt do trafa, rozciąłem go już. No, to co? Trzeba chyba gwintować, tulejki założyć pod niektóre moduły. Będziemy pakować to do obudowy. Tutaj już założyłem tulejki dystansowe, które będą mocować płytę główną. Użyłem akurat stalowych z uwagi na to, że można je mocniej dokręcić niż te mm, mosiężne i niklowane. One będą potem do, te mosiężne, czyli no, mosiężne będą do układów. Natomiast do płyty głównej będą tulejki stalowe, żeby jednak ta płyta bazowa się trzymała bardzo mocno i żebym przede wszystkim mógł to mocno dokręcić i no to chyba tyle, dobra. To się pobawimy trochę w gwintowanko i osadzimy płytę. Dobra, tak wygląda przymiarka. Płyta główna z kołeczkami. Użyłem akurat mosiężnych, nie niklowanych, bo miałem skądś tam, tak więc jest okazja je wykorzystać. Te są też akurat stalowe pod lampę. Sprawdziłem tylko, czy mm, otworki, które wywierciłem celem montażu tej płyty, pasują. Okazało się, że oczywiście pasują. Oczywiście, tak więc taka skromność. Mm, teraz co? No muszę zamontować trafo od lampy oraz samą lampę i przymocować płytę, dopiero potem zająć się resztą. Z uwagi na to, że trafo będzie skręcone śrubą z góry, z dołu, tak więc muszę to zrobić, zanim przymocuję płytę do obudowy. Potem będzie bardzo ciężko to zrobić, tak więc no. Robimy, montujemy podwaliny lampy, a potem się będziemy bawić dalej.
Dobrze. Mm, Lampy już przymocowane razem z trafem. Trzyma mocno na śrubkach M cztery. Ym, Wsadzona już druga płyta, na której będą moduły. Ym, Prześwit pomiędzy płytami to będzie przestrzeń na przewody zasilające. Zrobiłem podobnie jak to zrobiłem w daku. Podoba mi się ten koncept, myślę, że będzie fajnie wyglądać. Tak to wygląda ocynkowana blacha, przymocowana, jest to ogólnie bardzo ciężkie i bardzo stabilne. I to w zasadzie tyle na ten moment. Zbliża się urlop, tak więc kontynuacja będzie po urlopie dopiero. Będą montowane moduły, będą podłączane kable i zobaczymy, czy koncepcyjnie nic nie spieprzyłem, czy wszystko będzie działać poprawnie. Front dopiero w trakcie jakiegoś designu też zobaczymy później. Tak więc, drogie dzieci, wujek się z wami żegna, idzie na urlop. Do zobaczenia pewnie gdzieś w sierpniu.